Idealnie. Łocie pierunie. Nie wiem, czy to wejdzie. Ech. Wejdzie? Czy nie wejdzie? No chyba wejdzie. I B M X wyjeżdża. Ale już nie o własnych kołach. Także wciepujemy. Elegancko. Muzyka dla uszu. Ostatnie pranie. Coś tam jeszcze opuściłem. Ale patrzcie, jak jest pięknie. Jakby wysprzątane, nie? O, jajuszko. Szkoda. Piszklaka. Patrzcie, jak pięknie. A było tak dziadowsko. O, tu jest coś skoszonego. Bierzemy. Idziemy szukać baz, które zrobiłem. Tam widzę tą folię. Jak będę wracał, podejmiemy. O. Ten fiolet to jakby nowość, nie no, wygląda na stary, ale nie widziałem tego. No ale tak to jest w ferworze walki. Nie wszystko się widzi. Ale tak jak mówiłem kiedyś, ilekroć w jedno miejsce nie wrócimy, tyle razy zobaczymy różne rzeczy. Tak to jest. I nie chcę być inaczej. Także znowu jest gimnastyka. Skłon wyprosto, widzicie. Przechodziłem, nie zauważyłem. To teraz wziąłem.
Nie, wszystko bierzemy. To jest chyba baza, tak, to jest baza. A tu jest chyba próbka z krwią. Tak to wygląda. No nie wiem. A raczej nie będę tego otwierał, wąchał, lizał. Także. O, woda. Ciach. I na koniec sztyropian. Dobra, wiecie co? Bo ja tu jeszcze muszę wrócić. Zostawiam ją do wyschnięcia. Jak sobie wyschnie to, co jest w środku. No przecież nie będę ciężarów dźwigał. A tam jest po prostu mokra ziemia w środku, nie? No. Ale ptaki pięknie śpiewają. Ktoś mi pisał ostatnio, że to tam wiadomo, te głosy się tam odzywają, że nie ma sensu, że coś tam, że wszyscy umrzemy, no to wiadomo. O kurde, patrzcie, jakiś dżem. A? Już bimber powinien być zrobiony. Mm, ale się scukrzyło coś, zobaczcie, chyba że to miód był. A może ja miód, Api Eco. Yy, na kompostownik pójdzie w takim razie. Ktoś mi pisał, że to nie ma sensu, bo coś tam wiadomo. Natomiast ja tak się ostatnio zastanawiałem. Tu mam bazę. Tak się ostatnio zastanawiałem, nie? I zobaczcie, statystyka. Ja wiem, że yy, statystyka to jest taka... Nie wiem, czy statystyka jest nauką. Tak czy inaczej wiecie, jak działa statystyka. Jak yy, ja jem codziennie kapustę, a wy jecie codziennie kiełbasę, to statystycznie oboje codziennie jemy bigos. No tak to działa. Tak działa statystyka. Ale jak się głębiej zastanowić, to spójrzcie. Jeżeli przez półtorej miesiąca, załóżmy, dobra, niech będzie miesiąc dla łatwiejszego liczenia. Jak się gdzieś pomylę, poprawiajcie mnie, bo ja nie jestem ścisłym umysłem, nie jestem żadnym matematykiem, fizykiem i tak dalej. i tak dalej. Ale, o, chodź tutaj. No, to jest na przykład stara butelka. Ona tutaj była wielokrotnie podnoszona i opuszczana poziomem wody. Ale ciągle tu jest. Widzicie, jak jest stara. Aż się w rękach rozsypuje. Czyli nigdzie nie uciekła. I teraz zobaczcie. Jeżeli ja, jeden człowiek, wchodzę na dany teren i sprzątam śmieci, które zostawiło powiedzmy piętnastu ludzi, dobra, dziesięciu dla łatwiejszego liczenia, dziesięciu ludzi przez okres powiedzmy miesiąca. I ja to sprzątam w przeciągu piętnastu minut, nie? Nie zauważyłem.
To stu takich ludzi jak ja potrafi w ciągu piętnastu minut posprzątać teren zaśmiecony przez tysiąc brudasów, tak? Czyli i to jest tylko piętnaście minut, a oni śmiecą przez miesiąc. Więc statystycznie wychodzi, że nas sprzątających jest chyba więcej, nie? Bo potrafimy szybciej tą pracę wykonać niż oni. Tak mi się zdaje. Poprawcie mnie, jeśli gdzieś popełniłem błąd. A tymczasem po tych filozoficzno dziwnych wywodach zabieramy się za sprzątanko. <laughs> Także, no i przepraszam, ale ja myślicielem nie jestem, więc pewnie moje założenie gdzieś zawiera błąd i to pewnie nie jeden, no ale ja to tak widzę. I dlatego nie zniechęcam się, sprzątam. A poza tym nawet jeśli to nie ma sensu, bo ktoś może wyjść z założenia, że a, to nie ma sensu, to wiecie co, to ja zacytuję Flaminga. Ja to lubię. Ja to lubię robić, dlatego to robię. I tyle. Natomiast z moich obserwacji wynika, że śmieci posprzątane, i za przykład niech będzie Starorzecze, w którym ja wtedy jeszcze kanału nie miałem, ale sprzątałem u siebie Starorzecze, które gdy jak tam trafiłem, wyglądało jak jedno wielkie wysypisko śmieci. Tylko że te śmieci były przez lata albo dekady unoszone, opuszczane, trochę dochodziło, wiadomo, bo jak Wisła wylewała, ale jak je wysprzątałem w ciągu dosłownie, nie wiem, kilku godzin, nie ma niczego nowego. Także tego się trzymam, że moja praca jednak ma sens i tyle. Także jeśli dla kogoś nie ma sensu sprzątanie, niech nie sprząta, ale niech też nie śmieci. To jest ważne. Nie musicie sprzątać, nie musicie się z tym zgadzać, ale nie śmiećcie. I to już wystarczy. Patrzcie, jak to jest pięknie. Normalnie bagna Everglades. Piękne stare drzewa. Kurde, cudownie. Dobra, idę szukać pozostałych baz. Tu jest ścieżynka zrobiona przez jakieś sarny, jenoty. A tu jest, patrzcie, tu jest znowu jajeczko. Tam leży. A tu jest plastik. Akurat plastik za dwa dni wywożą. To będą mieli więcej troszkę. Jeszcze jeden. Świetne są te bagnicha, powiem wam. Szkoda, że wysychają i ryb tu nie ma. Ale tu pięknie butelka oberwała mrozem. No.
Dobra. Byleby się nie rozsypała, bo będzie szkieł a szkieł. Ale cudownie ptaki śpiewają. Ach, padnij, powstanie. I to też jest stara butla, bo jest bardzo gruba. Tu gdzieś zostawiłem bazy, ale nie do końca wiem gdzie. Pamiętacie, ile tu było śmieci? Kurde, no i to widzicie. Praca jednego człowieka może tyle zmienić. A co dopiero praca tysiąca ludzi, nie? O, wszystko, co tu nie powinno być, znajdować, zabieramy. Tam jest jeszcze. Jak liście tutaj wybuchną, a już widzę, że idą, to ja tu już nie wejdę. Niestety. To znaczy może i stety, bo przekrzywił mi się telefon. Bo nie będę wtedy niepokoił tutaj już zwierzyny. A gdzie są moje bazy? Tu jest jakiś wór. O, tu proszę, butelka wkomponowana w... O, i to stary szampon, nie? Elegancko. Wkomponowana w korzenie drzewa. I jakiś stary wór. Wszystko wyjeżdża. O, panowie bluzę sobie zabrali, widzicie? Ja ją położyłem na ziemi. Zabrali sobie, żeby osłaniać się chyba, żeby ich ofiary ich nie widziały. No, fajnie wody przybyło. Tak to wygląda. Tu coś jest. Muszę jeszcze kiedyś pójść na drugą stronę, bo tam, powiem szczerze, nigdy nie byłem. O, także... A jak jest tu, to wiadomo, że jest i tam, nie? Patrzcie, jakie wory po nawozach. Sól potasowa. No ja w domu nie używam. Także chyba wiemy, kto to zostawia. No i niestety, ale te wory wypełnią mi, kurde, cały worek. No. Przez takie dziadostwo mniej zabiorę. Ale nic to. Tak jak mówię, ja tu jeszcze i tak nieraz muszę wrócić, bo robota rozpoczęta musi być zakończona.
Patrzcie, jak to rośliny. Pfu! Pfu! Lubię tak dla orzeźwienia. Pfu! Glebą dostać prosto w twarz. A jest to! Nic tak nie budzi. I jeszcze takie. No kurde, te worki to jest jakieś przekleństwo normalnie, patrzcie. Zostawiają na potęgę słoik. Owady już jakieś latają. Z pokrzywą zabrałem, dobra? Zgadzacie się? Nie, no zostawmy ją. A tu leży jakieś... jakieś coś. Krzysztof, wypowiedz się. W ogóle ostatnio odwiedził mnie Krzysztof spod Namysłowa. Pozdrawiam cię, Krzysztof. Krzysztof pracuje w lesie, zna się na lasach. Ogólnie no ma takie hobby, z którym się nie zgadzam, ale to nie o to chodzi. Napisz mi albo zadzwoń, powiedz mi, z czego to jest. Czy to jest bober? Nie wiem. Ale to, że ma hobby, z którym się nie zgadza, nie, nie oznacza, że mam go nie szanować. Prawda? Szanujemy się. Fajnie się dogadujemy. No a wiadomo, nie wszystko na sto procent musi się zgadzać. Ale przynajmniej mamy o czym dyskutować. Ech, tu jest drewno. Aluminium wpada, widzicie? Elegancko. O, widzę moją bazę. Ha, ha, ha. I to już będzie ostateczna baza, bo niestety, ale te worki zabrały mi moce pojemnościowe. Także bierzemy jeszcze szkło, także ostrożnie, chociaż już żem coś tam rozbił. Jeszcze jeden wór. No co? Nie no, jeszcze coś zmieścimy. Trzeba być upartym. Proszę. A tu jest baza gotowa. No jak to dobrze jest sobie robić bazy. O, widzicie, tutaj wyschło. Dobrze, że wtedy nie targałem tego ze sobą. No. I wiadro podejmujemy. I widzimy się przy samochodzie. Jak uda mi się to oczywiście dotaszczyć. No to papaty.
Ależ jest pięknie. No i zobaczcie, nie dość, że oddałem siedemdziesiąt trzy kilo śmieci i zarobiłem na tym troszkę grosza, to jeszcze dwadzieścia kilo innych śmieci wyjeżdża i wróci do obiegu. To wszystko da się zagospodarować. Trzymajcie się, papaty, i zachęcam do takiego aktywnego wypoczynku. Aha, i odnieście to, co zrobiłem ja, do tego, co o tej statystyce mówiłem. Czy mam rację, czy się mylę? Nie wiem. Dajcie znać.